Ja jestem w dawnym kościele księży Saletynów świętego Norberta, a obecnie cerkwią grekokatolicką Podwyższenia Krzyża Świętego w Krakowie przy ulicy Wiślnej, prawda? Tu jest ich krzyż, tu są ich ogłoszenia, tu pisze Wiślna 11, proszę bardzo, tutaj wchodzę do środka, tutaj patrzę, jak tu są ogłoszenia, że trzeba zakrywać, prawda, usta. Tu są różne obrazy święte, ikonostasy, Chrystus, prawda? Ikonostazis. O, pisze, że to ma związek z Matejką, co mnie dosyć zaskakuje, prawda? Matejko tutaj, prawda? Też ten. I tutaj widzę, w tej chwili odbywa się chrzest, prawda? I tu mamy ikonostas, prawda? Tu ten dawny krzyż, który był u Saletynów, został, prawda? I jest on dalej tutaj pięknie ze stułą otoczony. Tutaj w dawnej kaplicy Matki Boskiej Saletyńskiej jest Matka Boska Nieustającej Pomocy, prawda? Tutaj piękne sztandary. Proszę bardzo. Tu są relikwie, nie wiem, świętego Mikołaja czy kogoś, bardzo, bardzo to jest ładne. Tu się przed krzyżem są inne relikwie, prawda? Tutaj przed krzyżem i przed tymi świecą się świeczki. Tutaj przed krzyżem i ikonostasem też. I tutaj jeszcze mamy bardzo, bardzo ładnie dużo świecących się rzeczy obok sztandarów przed, bardzo piękne sztandary przed, nie wiem, czyj to jest obraz, aha, Matki Boskiej, tej Teodokos według mnie, co ma Chrystusa na dłoniach lub brzuchu. No i tu widać bardzo ładny ikonostas, prawda? I to by było na tyle mojej relacji. Amen, amen, amen.